Bądź mną. Kiedyś. Anon level 17. Lic baza. Wracasz do domu na nogach. Jesteś trochę zły, gdyż dostałeś lufę ze sprawdzianu z lektury, a facetka kazała wszystkim, co nie zdali, za karę zrobić prezentację. A czytałeś streszczenie do 2:00 w nocy, kurwa jego mać. Jebany Wyspiański. Droga do domu prowadzi przez taką niby wieś. Teraz jest teoretycznie częścią miasta, ale zachowała wszystkie cechy wsi. Po prostu wiocha otoczona miastem i obwodnicą. Idziesz dalej. Zaczyna trochę jebać, ale jesteś przyzwyczajony, bo często tędy przechodzisz. Zwykle w ciągu dnia nie ma tu dookoła żywej duszy. Tylko jakiś szczur, co myśli, że jest psem, szczeka na ciebie zza płotu jak pojebany. Wszyscy w domach albo w kościele. Zawsze. Ciekawe czemu tak jest. Próbujesz zaglądać do domów, żeby zobaczyć, co ci ludzie tam robią takiego, że ich nie ma nigdy na dworze. Nikogo w oknach nie widać. Chwila, moment, czyżby coś mignęło? Przybliżasz się trochę. Jeszcze trochę. Hał, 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 kropka, hał. Zawał. Ja pierdolę, pojebało cię pies? Adrenalina mocno. Co za jebana wiocha. Rozglądasz się. Dookoła dalej nikogo nie ma. Przecież jakby ten dzik cię jakimś sposobem dopadł, to by cię zajebał na miejscu i pewnie całego opierdolił, tak że mieszkańcy w drodze do kościoła albo z powrotem znaleźliby same kości. Twój wzrok podąża wzdłuż chodnika. I nagle większy zawał, widzisz uchyloną furtkę z tabliczką. Uwaga, dobry pies, zły właściciel. Pewnie była promocja w Biedrze. Pies się tam popatrzył i coś jakby nagle sobie uświadomił. Spoglądasz na psa, on spogląda na ciebie. I sekundę później oboje zapierdalacie, on do furtki, a ty jak najdalej. Szukasz gazu pieprzowego w kieszeni. Oby kurwa zadziałał. Należy wyjaśnić, nosisz gaz pieprzowy. Szczęśliwie nigdy nie dostałeś w pierdolu, ale zawsze możesz. Jesteś wojsko zjebem słuchającym Sabatonu, więc musisz mieć broń. Chciałeś bardziej pistolet gazowy, bo w każdej chwili może wybuchnąć wojna, ale rodzicom to za bardzo się kojarzyło z kryminałem. No ale mamę to tylko do obrony własnej. Gdzie ty pistolet będziesz kupował, synek? Potem to już policja, więzienie, narkotyki. Ale ta dygresja to tylko mały fragment całego twojego przegranego życia, które właśnie przeleciało ci przed oczami. W sumie zawsze się zastanawiałeś, czy kiedyś będzie okazja, żeby użyć gazu, no to kurwa masz. Chwytasz pojemnik z gazem, ostatki rozsądku w czeluściach twojego mózgu pozwalają ci odpowiednio skierować wylot i ocenić wiatr, żeby nie pierdolnąć sobie w twarz. Pies w kilka sekund cię dogania, no to nakurwiasz. Chwila ciszy. Serce wali ci jak harat w żelazo. Proszę, obym przeżył. Ale przeżył? I nagle pies dostaje pierdolca. Kręci się w kółko, kaszle i takie tam. Kurwa, udało się. Omijasz psa szerokim łukiem, żeby iść dalej w stronę domu. Kiedy nagle w drzwiach za płotem pojawia się pan Janusz sprawdzić to co za zamieszanie. Wygląd oczywisty, siwy wąs, podkoszulek, kamizelka, patrzy na ciebie i na ewidentnie napadniętego psa. Kurwa, .ogg.
Raptem zrobił się czerwony, jakby go ktoś spryskał gaśnicą zapalenie na stacji na benzynowej. Więc mówisz, pana pies chciał mnie zabić, furtka była otwarta. Nic nie dociera, do nich często nie dociera. Janusz biegnie na ciebie z łyżką do butów i krzyczy coś tam, że ty gnoju. Myślisz sobie, no chuj, coś mogę zrobić. Gazujesz także jego. Cała jego twarz w jednej chwili się jakoś tak ścisnęła, że widać było tylko wąsy, resztę gdzieś wciągnęło. Janusz zaczął się kręcić i smarkać tak jak jego pies, tylko jeszcze przy tym przeklinał. Kurwa! Znaczy pies też przeklinał, tylko że po psiemu. W sumie nawet zabawnie to wygląda. Następnie zza drzwi wyłania się Sebix, łysy, chudy, wyklęty i w czapce. Analizując sytuację wnioskuje, iż ktoś chce mu zajebać ojca. Rusza na ciebie z ciupagą porwaną z przedpokoju. Czekaj, ja ci to mogę wszystko korwa wyjaśnić. Twoje słowa odbijają się od łysej czaszki niczym groch rzucony o ścianę. No cóż mogę zrobić? Psss. Sebuś dołącza do tańczącego duetu jego ojca i psa. Te ich ruchy wydają się jakieś takie zsynchronizowane. Coś ci to przypomina. Wnet na progu domku pojawia się pani Januszowa z wyrazem zdezorientowania na twarzy. Odruchowo podchodzisz i pryskasz ją gazem. Kurde, a może ona jako jedyna dałaby sobie coś wytłumaczyć? W końcu tylko ona nie wzięła broni, no już chuj. Patrzysz, co tu się odjebało. Cała czwórka, pan Janusz, pani Grażynka, Seba i ich dobry pies chodzą w kółko, próbują walczyć ze skurwysyńskimi efektami gazu pieprzowego i klną. Chyba nikogo więcej w domu nie było. I co teraz, zostawić to tak w cholerę i pójść sobie? W okolicy wciąż nikt się nie pojawił. Ale w sumie ktoś mógł to zaobserwować z okna. Kurwa ty, a jak przyjedzie jakaś ta antyterrorka, to co ja? Więc już chcesz uciekać, kiedy nagle doznajesz olśnienia. Wpadasz na genialny pomysł i postanawiasz go szybko wykonać, a potem spieprzać. Bierzesz taką stertę siana, co u nich leży na podwórku i obwiązujesz jakimś sznurkiem. Stawiasz to pionowo pomiędzy normictwem, oddalasz się trochę i robisz zdjęcie. Chocholi taniec JPG. Następnego dnia zdjęcie pokazujesz na prezentacji z lektury. Facetka pod wrażeniem. Dostajesz piątkę. Profit.